Widziałeś już piąty odcinek WandaVision? No to wiesz, że mamy trochę odpowiedzi, tonę nowych zagadek, no i tonę spoilerowych memów z wiesz jakim motywem. Jak nie widziałeś, to nie wchodź na żadne memowe stronki i sprawdź inne herosowe filmy, bo tutaj ciśniemy z toną spoilerów. Zapraszam na WandaVision Zagadki i Memy. Pierwsza zagadka, która się rozwiązała, to ta, czy dostaniemy dwa odcinki. Niestety, wbrew plotkom, nie. Ale za to dostaliśmy najdłuższy odcinek dotychczas. Za moment przejdziemy do wiesz kogo, ale póki co pogadajmy o kilku wyrwach z WandaVisionego świata. <clears throat> W sumie to z Hexa, jak to nazwała Darcy. Świata pod kopułą na planie sześciokąta. I zanim przejdziemy dalej, to chciałbym jeszcze zwrócić uwagę, że Darcy dostała w końcu kawę. Jedziemy. Po pierwsze, co jest grane? Już w przypomnieniu, co było w ostatnim odcinku, dostajemy inną wersję dialogu Wandy z Visionem. I zdawałoby się, że Wanda w nowej wersji powiedziała prawdę Visionowi. Chodzi o moment, w którym Vision pyta Wandę, gdzie jest Geraldine. W starej wersji Wanda z mega creepy wyrazem twarzy odpowiada, musiała lecieć do domu. I to całkiem dosłownie. <laughs> No a w wersji z nowego odcinka na to samo pytanie Wanda odpowiada, ona tutaj nie pasowała. I teraz, czy Wanda jest kontrolowana przez kogoś? A może jest cenzurowana? A może w poprzednim odcinku Wanda sama cenzurowała przekaz, a teraz, jak mówi w jednej ze scen, nie musimy się już ukrywać, bo Wanda wie już o tym, że Sword wie o całej sytuacji. A może scena nie musimy się już ukrywać ma dotyczyć sąsiadki, która jest wtajemniczona w całą sytuację. Właśnie. Agnes. Zanim do niej przejdziemy, chciałbym zauważyć, że dostaliśmy nowego Baby Yoda slash Groota, Baby Visiona. I nie wygląda on jak na memie z ostatniego odcinka. No dobra, ale wracając do Agnes. Z tego co skumałem, Agnes źle zagrała i chce powtórzyć ujęcie i pyta Wandy, czy może. Tak jakby Wanda była reżyserem serialu, w którym wszyscy się znajdują. A może Agnes chce, aby Wanda tak myślała? Bo z drugiej strony mamy Norma, kolegę Visiona z pracy, który gdy Vision go odczarowuje, mówi, że jest kompletnie manipulowany. Norm raczej nie poprosiłby o drugie ujęcie, tak samo jak robi Agnes. Co do Norma, to zdaje się, że Norm jest kontrolowany, ale nie do końca wiemy przez kogo. Wiemy, że to ona, czyli że chodzi o kobietę. Vision, podobnie jak pewnie mają to skumać widzowie, od razu obwinia Wandę. Ale może to być przecież jakaś inna ona, na przykład sąsiadka Agnes lub ta blondyna Dottie.
Dottie swoją drogą ostatnio mamy lekko zepchaną na trzeci plan, ale Agnes w tym odcinku miała większą rolę. No właśnie, kurde, coś tutaj z tą Agnes znowu nie pasuje. Obczajcie jej motyw tak jakby całkowitego oswojenia się z mocą Wandy. Mało tego, cała akcja z pieskiem. Magiczne pojawienie się Agnes w momencie, jak trzeba było zaopiekować się pieskiem i dalej. Czy rzeczywiście tego pieska znalazła w stanie różnym od żywego, czy jednak sama sprawiła, że się w takim stanie znalazł? Zapytacie, no niby czemu miałoby to służyć? Są dwie opcje. Pierwsza to, że szalona sąsiadka chce w jakiś sposób uświadomić Wandę, że to, co robi z Visionem, jest złe i tym sposobem uwolnić się spod jej kontroli, bo raczej Agnes jest pod jej kontrolą, o czym świadczyłby fragment z trailera, gdzie Vision też wybudza Agnes. No chyba że ta wtedy udaje. No i ta druga, trochę bardziej złowieszcza teoria. Agnes jest jednak tym, co zapoczątkowało, a o samym początku Hexa trochę później całe zamieszanie. I to w jakimś złowieszczym celu. I teraz testuje możliwości Wandy, sprawdza, czy ta ma moce przywrócenia do życia istot żywych. Całkiem podoba mi się taka teoria. Trochę wybiela Wandę, no i wrzuca nam kolejnego vilana do MCU. Wróćmy jeszcze na chwilę do Agnesowego przymykania oczu na dziwne sprawy. Samo zmaterializowanie obroży to błahostka w porównaniu z dorastaniem bliźniąt. Leżały w łóżeczkach i nagle bęk, mają 5 lat. Chciały pieska i bęk, nagle mają 10 lat. Agnes sobie żartuje, tak jakby nigdy nic. Jasne, można by wytłumaczyć, że Wanda po prostu Agnes zamieszała w głowie i przekonała, że dziecki zawsze były w takim wieku. Ale kurde, nie przy takich komentarzach. Agnes jasno mówi, że dzieciaków nie da się kontrolować. Zakładam się o 3,50, że szalona sąsiadka ma jakiś większy sekret. Dajcie znać w komentarzach, czy podejmujecie zakład. Tak, teraz mi jeszcze jedno wpadło do głowy. Czy te dzieci mają po mamie moc kontrolowania rzeczywistości? Czy może tylko jedno, tak jak w komiksach? Odskoczmy na chwilę od dzieci, żeby zaraz do nich wrócić. Co się stało z ubraniem Moniki z Hexa z lat 60.? Otóż okazuje się, że Hex rematerializuje rzecz. To znaczy, tak jak Monika miała kamizelkę kuloodporną, tak teraz jej strój z lat 60. jest kuloodporny. Zatem dzieci też są prawdziwe. Czy zatem Wanda zrematerializowała jakieś inne dzieci? A może na przykład więcej jadła i zrematerializowała część siebie jako dzieci? Na jakiej zasadzie dzieci rosną? Czy czegoś wtedy ubywa?
Zdaje się, że jednak Taylor Hayward i jego banda nie do końca mają poukładane w głowach, a świadczy o tym próba odstrzału samotnej matki z dwójką dzieci. No i do tego mamy scenę, jak Wanda niby wykrada zwłoki Visiona. Swoją drogą podobno miała to być scena po napisach w Endgame. Ale co oni tam robili z tymi zwłokami? Może trochę spekuluję, ale może coś niedobrego, może starają się zrobić jakąś broń. W końcu to agencja Miecz, a nie Tarcza. Nie dziwię się wyjścia Wandy z Hexa, by troszkę postraszyć Haywarda. Scena była bardzo fajna. Fajna była też gadka Wandy z Visionem na zakończenie odcinka, szczególnie motyw, jak wjechały napisy, a Vision nie tym razem. Co ciekawe, jeśli Wanda nie blefuje, to mówi, że sama nie wie, jak to się zaczęło, że nie kontroluje to wszystkiego, czyli to tak, jak podejrzewaliśmy. Więc jak to jest? Nabieramy się i czekamy na villaina, czy to Wanda jest villainem? Daj znać w komciach, a my przechodzimy do najgrubszej sprawy. No i gwóźdź programu. X-Meny w MCU? Co tu robi X-Menowy Quicksilver? Czy my jako widzowie wiemy więcej i jest to X-Menowy Quicksilver? Czy może jednak Darcy ma rację i jest to brat Wandy, tylko że zrecastowany? A my wtedy mamy udawać, że nic się nie dzieje. Jak ci się podobał ten zabieg? A może wolałbyś zobaczyć w drzwiach starego Quicksilvera z MCU? Czy zapowiada się reset w świecie Marvela i rzeczywistość WandaVision <clears throat> Hex przejmie kontrolę nad całym światem, przepisując jego historię, że będziemy mieli mutantów w MCU? A może Wanda szepnie No More Mutants po to, aby wymazać mutanckie uniwersum Foxa? Herosolanie, czekam na wasze komentarze i teorie. Dajcie znać, jak w ogóle się wam ten odcinek podobał. Najlepszy? Jak dla mnie na pewno lepszy od ostatniego. Dla wszystkich czekających na Batman Telltale, niestety muszę polecieć z kolejną wymówką. Na mojej drodze do człowieka nietoperza stoją zastępy aniołów, szkieletów, leśnych wróżek i wampirów. Pozdro dla kumatych. Mam nadzieję, że jak tylko je pokonam, to uda mi się w końcu kontynuować przygody Bruce'a. Nie zapomnij zostawić Subolesława. No dawaj, co ci tam? Jak chcesz, to cię będę ściemniał, że podobno jak będziesz miał 1000 kanałów zasubskrybowanych, to YouTube wyśle ci lizaka. No ale nie będę. Wystarczy, jak zasubskrybujesz ten kanał. Pozdro 600, Herosolanie.